Wyobraź sobie, że możesz kupić dowolną umiejętność i zacząć z niej korzystać. Brzmi kusząco, prawda? Daj mi chwilę, a zaprowadzę cię do takiego sklepu. Uszanowanko, ja nazywam się Piotr Paszkowicz i dzisiaj chcę dać ci kilka przemyśleń. Robienie rzeczy jest fajne, tworzenie jest fajne, gdy idzie ci to gładko i szybko masz satysfakcjonujące rezultaty. Wtedy czujesz, że możesz przenosić góry rozległe jak karkonosze, a środowisko wokół ciebie wychwala twój talent. Czasem jednak może iść ci ciężej, bo myślisz, że nie masz wcześniej wspomnianego mitycznego talentu. Nie jesteś w żadnym stopniu gorszą jednostką od tych, którym interesująca cię rzecz idzie szybciej i sprawniej. O ile na niektóre rzeczy w życiu nie mamy wpływu, tak wiele z nich jesteśmy w stanie się nauczyć. Wyobraź sobie sklep z początku materiału. Wchodzisz i na półkach masz każdą umiejętność. Język angielski, gra na perkusji, pływanie, zaplatanie makram, czy skuteczne komunikowanie się w związku. Warto nadmienić, że twój budżet dzienny to tysiąc czterysta czterdzieści jednostek płatniczych. W kontekście cen w tym sklepie może wydawać się to niewiele, ponieważ ceny wahają się między trzydzieści a dwanaście tysięcy jednostek płatniczych. W tym sklepie jednak istnieje zasada, że kupujesz tylko i wyłącznie na raty, a należność jest ściągana zależnie od umowy codziennie, co drugi dzień, raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. Także cena teraz brzmi znacznie przystępniej. Super! Teraz zamień jednostki płatnicze na minuty. Dokładnie takie minuty, jakie mamy w ciągu doby. I dokładnie w ciągu doby mamy aż tysiąc czterysta czterdzieści minut. Należy jednak pamiętać, że te minuty musimy również inwestować w takie rzeczy jak odpowiedniej jakości sen czy praca zarobkowa. Budżet niestety nam się znacząco skurczy, ale po odjęciu tych wszystkich inwestycji jednak coś jeszcze zostanie. Nie musimy przecież całego życia spędzać na zdobywaniu nowych umiejętności. Stąd na początku wystarczy, że zainwestujesz dziennie chociaż piętnaście jednostek płatniczych lub jaśniej spędzisz kwadrans dziennie na nauce nowej rzeczy. Pamiętaj, że cena za umiejętność będzie się u każdego różnić. I tutaj absolutnie nie ma nic w tym złego. I tutaj dochodzimy do sedna. Niektórzy na start dostali jakiś fundament pod tą umiejętność. Ten fundament, czytaj talent, ale w przypadku braku pracy nad nim nie tylko się nie rozwinie, ale także zostanie w mniejszym lub większym stopniu zaprzepaszczony. Zaprzepaszczony, tak. Samym talentem nie zawojujesz świata. Talentem i mądrą pracą już tak. A gdy już będziesz pracować mądrze, z czasem pojawi się ten gloryfikowany przez wielu talent. Stąd talent możemy bardziej potraktować jako indywidualną promocję na daną umiejętność, coś jak szejkomat w Biedronce. Różne promki się wylosują innym ludziom i to codziennie jakaś inna. Biedra i nasza rzeczywistość mają pod tym względem niepokojąco dużo wspólnego, tylko proszę cię, niech twoje otoczenie nie obrośnie w palety. Niestety, ilości naszego dziennego budżetu nie jesteśmy w stanie zwiększyć, ale przecież możemy się targować. A mało tego, wręcz powinniśmy to robić zupełnie jak na tureckim bazarze. Ale jak to w ogóle uczynić? Kluczem jest odpowiednie zarządzanie sobą w czasie. I zgadnij, to także jest umiejętność, której można się nauczyć. Czyli zainwestować te nasze minuty w umiejętność skuteczniejszego dysponowania kolejnymi minutami. Coś jak zarządzanie finansami osobistymi, jednak tutaj zarządzamy minutami osobistymi. To i to trzyma się waluty. W jaki sposób? Tym samym, jeżeli boisz się inwestować prawdziwe pieniądze, tutaj masz symulator inwestowania wirtualnymi pieniędzmi przerobionymi na minuty. Wszystko, co tutaj powiedziałem, można obrać w inne słowa. Nie musimy mieć minut polskich złotych w bazarku. Możemy mieć statystyki postaci, skille, ekwipunek. Daj znać, czy chcesz materiał o gamifikacji, a tymczasem zapowiem, że niedługo wrzucę coś o zarządzaniu sobą w czasie. Także jeszcze ruszymy temat inwestycji minut, czyli jednostek płatniczych w tym naszym sklepie.